Hej, witam was serdecznie z kolejnego odcinka z Kwadratowej Doliny, czyli odcinek numer 2. I dzisiaj jesteśmy w odrębnym miejscu, czyli jak sami widzicie, znajdujemy się w piekle. No i pokażę wam mniej więcej, co tutaj się dzieje w tym piekle, bo ono już trochę stoi. Przejdziemy się kawałek, znajdziemy sobie taki zamek, który tutaj właśnie jest w piekle. I pokażę wam dwa spawnery, które tutaj się znajdują. Dobrze, wiecie co? Tak, żeby znaleźć ten zamek, musimy się udać. Najlepiej by było chyba zejść tędy i tak. Mam gdzieś zapisane kordy. Albo nie, wiecie co? Cofniemy się kawałek. I w ogóle zobaczcie, jaki mi super enchant do kilofa wszedł. Patrzcie, niezniszczalny. O ty! Dobra, bo ta wiedźma do nas strzela, taka wiecie, która. Dobra, to się stąd cofamy. Pójdziemy sobie tamtędy. O, tamtym wejściem, tutaj czyjś piesek jest. Pójdziemy sobie tamtym wejściem. I tutaj gdzieś to powinno być. Ja mam gdzieś kordy zapisane, zaraz je sobie otworzę. Ta, ta, ta. O, tutaj trzeba na dół zeskoczyć. Nawet tutaj ktoś był i zostawił drewno, patrzcie. Schodki drewniane. Dobra, mniejsza o to. Idziemy i teraz tutaj na dół, z tego co pamiętam. To było na kordach minus coś takiego, minus coś tam. Dobra, idziemy. Chyba to było bodajże w tą stronę. A najwyżej jak nie znajdę. Chociaż pewnie powinienem znaleźć. Bo to jest gdzieś tutaj, tak chyba. Nawet tutaj exp jakiś leży. Tylko trzeba uważać, żebym nie zleciał tam na dół. Albo wiecie co, ja sobie po prostu otworzę te kordy. Tylko byście musieli chwileczkę zaczekać, czyli dokładnie one moment. Już je sobie otwieram. Szukamy tylko ich. Kordy, kordy, gdzie one są? Gdzie one są? Kordy. Może to to. Nie, to nie to. To też nie to. Tak, tak, tak. Moment, jeszcze chwileczkę. O, dobra, mam. Mam te kordy. Musimy iść na minus 255, minus 102. My jesteśmy na minus 255 idziemy, tak? Czyli w tamtym kierunku. Minus 102, dobra. Gdzieś tutaj mniej więcej. Bo trzeba uważać, żeby nie zlecieć. O, Bałfex nawet wszedł do gry.
Możemy powiedzieć do niego siemka. Czekajcie. Minus 255 miał być, tak? Dobra, będziemy musieli się chyba przedostać przez tą ścianę, wiecie. Albo sobie tutaj na górę, o, tędy sobie wejdziemy. Ja bym tu musiał zejście znaleźć, żeby nie zlecieć nigdzie. Jak chcę wam pokazać, to nie mogę nigdzie spaść. No chyba, że w ostateczności, bo tutaj widzę, że zejścia takiego jakoby to nie ma. Chyba, że w ostateczności spróbuję po prostu pod siebie. Będę dwie kratki kopał pod siebie. O, jest, dobra. Tylko teraz czekajcie, czy ja się tutaj nie zabiję? Może tak przejdźmy. No chyba raczej nie, no może bym się zabił. Pewnie ciężko by było. Chociaż można spróbować, nie wiem jak tam daleko jest na dół. Nie wiem czy próbować czy nie, bo jak skoczę, to mi się życie zabierze. Wiecie co, chyba jednak chyba sobie wrócę na górę z powrotem. Czyli robimy sobie podkop dalej. Zakopiemy, żeby tutaj nikt nie wpadł. Przejdziemy jakąś drugą... Żebym tylko... O, żebym teraz tylko nie... Ona tu jest nade mną, a ja nie mam łuku. No trzymam łuk, ale nie mam żadnej strzały. Jakbym miał strzałę, to bym ją zaraz tutaj pacnął. Bo ona mnie denerwuje już. Ała! Podpaliła mnie! Co za... Dobra, czekajcie, musimy się schować. Chwilę tutaj postoję. Dobra, idziemy. Szybko! Go! Nie ma na co czekać. Jest. Jakoś weź... Jest. Nie. Może tędy wejdziemy. Będzie szybciej. Patrzcie, jak ona do mnie strzela. A tam gdzieś słyszę, zaraz druga jest. Dobrze, że mam ten szybki kilof, to ja się sobie tutaj poradzę raz, dwa. O, dobra, teraz tu możemy. Dobra. Fuck. Nie! Ej, bo zginę. Muszę iść coś zjeść, szybko. Czekajcie, schowam się tutaj. O, dobra, jest. Udało się. A tam chyba powinien być zaraz... Oh, fuck. Nie, strzela. Cholera, uciekamy. Minus... Gdzieś tutaj powinien być. Trzeba się przekopać. Zobaczmy tutaj, co jest w tej ścianie. Szybko, szybko, szybko.
O fuck, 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 nie! Lawa! Zginę! Shit! No, moje itemy wszystkie! Cholera! Szybko tam wracamy. Szybko! Ale tak one się chyba spaliły. Nie! Mój kilof. Ale się wdupiłem. Fuck. Oh, fuck. Chciałem wam pokazać. <gasps> Co to jest? Shut the fucking, are you kidding me? What the fuck? Ej, patrzcie, co ktoś zrobił. Co to ma być? LOL. Co to jest? What the fuck? Ile itemów? Shit. Ej, tutaj chyba coś się stało. LOL. Kto mi powie, o co tu chodzi? Spoko. Może to ten Wex to zrobił. W ogóle ile mam żyć? Mam tylko dwa życia. No fajnie. The fuck? Cholera, moje wszystkie itemy. Może to przez to, że zginąłem. Ej, dobra, chodźmy, może one tam jeszcze są. Ale chociaż wątpię w to, pewnie wszystko się spaliło. Mogłem w sumie tą lawę zalać. Ale skąd ona się tam wzięła, to ja nie wiem, nie mam pojęcia zielonego, no. Przecież to było... Tam nic nie było, żadnej lawy. A ona nagle wyleciała ze ściany. Dobra, to było na 200 coś, czekajcie, może to znajdę. Szkoda, że nie mam tutaj tych pointów, to bym pamiętał kordy. To było 200 minus 200 coś. Wchodziłem w taką ścianę jakby. Gdzieś w tą stronę to było. Będę pamiętał pewnie, jak szedłem. To gdzieś tutaj było. I chyba się tam... Tak, tutaj się wspinałem po tym. To powinna być moja dziura. Tak jest, dobra. Są moje itemy. O, jest, tu jest wejście. Dobra, ja to powinienem znaleźć, bo pamiętam tą trasę. Tutaj i teraz czekajcie, w którą to było stronę? Chyba tutaj, co nie? Tak, tutaj szedłem. Bo mnie to chciało zabić. Tak, to było tu. I gdzieś tam się wkopywałem. O, jest! Jest ten tunel. Dobra, idziemy sprawdzić. Lawa.
Nic nie ma, wszystko poszło. Cholera, jeszcze mnie zabije. Ale szajowskie, czekajcie, no. Ja nic na to nie poradzę, słuchajcie. Fuck. Muszę iść chyba z powrotem na chatę, bo to nic nie będzie z tego. Głupie zombiaki, zabijcie mnie. Ta gra nie ma sensu. Straciłem mój najlepszy kilof! Co ja teraz zrobię? Nie mam nawet żadnego diaksa, żeby sobie nic zrobić. Miałem 3 diaksy swoje. Ja pierdzielę. Dobra, chodźmy do domu. Ta gra nie ma sensu. Idę spać. Nie mogę nawet się położyć. Szajs. Mam tutaj blaze, no fuck. Nawet nie mam żelaza, żeby zrobić. Cholera. No ale kijowo. Dobra, no niestety. Kurka wodna, zginąłem tam, ja pierdzielę. Straciłem swój najlepszy kilof. Dobra. Wiecie co? No mam już dość nagrywania tego. Kończymy na dzisiaj. Siemanko wam wszystkim. Pa pa. Pa pa, pa pa. No, pa pa.